Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Zagramy w World of Tanks i co my tu ostatnio robiliśmy? Ostatnio wygraliśmy aż dwie bitwy. Dobra. Obiecałem wam, że zagram tym... Chcecie, żebym zagrał jednak tą artylerią. Jeszcze 9000 golda muszę zebrać, z tego co widzę. Na razie zbieramy doświadczenie. 2T1 coś możemy zbadać, nie możemy. Dobra. No lecimy tym czołgiem. T2 średni. O, fajnie szybko wrzuciło mnie do bitwy. Jestem na środku, no to nawet ciekawie. Dużo jest tierów 1 z tego co widzę. Tak, jestem lepszy niż Lejś Traktor, a gorszy niż T26. PZK 2, kurde. W przeciwnym drużynie są aż 4 karabiny maszynowe. Nie lubię tego. Dobra. Ale mi klatki słabo cisną. No się nie dziwię, że mam takie klatki. Jezu. Chyba za głośno dźwięk jest. Ściszę go trochę. O. Jest lepiej. Mam nadzieję, że nie będzie za głośno, ani za cicho. Szybko na górkę muszę tam wjechać. <clears throat> Prawdopodobnie nie zdążę. Ale tu silnika jeszcze nie mam najlepszego. A zamiar sobie kupować i w końcu nie kupiłem. No, zbieram na tą artylerię. Gdzie jest wróg? Widzę jednego wroga. A gdzie są pozostali? Dobra, widzę. Dobra, będziemy celować. Dobra, już mi zniknął. No świetnie.
No świetnie. 239 metrów ode mnie cel. Dobra, stoisz.
Pojazd przeciwnika zniszczony!
No i git. Więcej celów nie widzę tu. Wow! PZ-ka. 20% damage'a mi wbiła. Ładnie. To jej się chwali. Tu widziałem parę celów. Jest.
Dostał! Dostał! Jednego mniej.
<clears throat> W sumie mogłem się wycofywać i wstrzelać w niego, ale mówi się trudne. Tutaj jeszcze jeden widzę. Jeździ. Albo stara się jeździć. No i wycofa mi się pod górę. No, nie wierzę. A zjedziesz? Zjedzie. Nie zjechał. O, będę płakał. No nie zjechał mi. No. Jaka szkoda. Patrzcie, jest.
W dziesiątkę!
Mhm. Świetnie. Jeszcze 5. Dobra, 4.
Cel zlikwidowany. Następny proszę.
Leź traktor, nie masz szans. Nawet nie wiem, czy trafiłem. 14. Ciekawe, gdzie jest jeszcze jeden. No. To głupie pytanie. Lecim z tym koksem. Nie masz szans, gościu. Ile tu procent masz? 28.
Dorwaliśmy go!
I git.
Ilu? 4. 11, dwa strzały tylko nietrafione, bardzo ładnie. Trafili we mnie 3 razy. No i elegancko, 3000 kredytów. 6 minut bitwy. Strzelec pancerny, tak, osiągnięcie, jestem z siebie dumny. Dobra, trzeba zaakceptować wszystko. I na chwilę wyłączę nagrywanie, więc zwracam za dosłownie parę sekund. Dobra, jestem z powrotem. Praktycznie nic się nie zmieniło, ale to musiałem wyjść na chwilę. Dobra. Jeszcze 5000. Czym by po to jechać? T2 Medium Tank czy AT1 niszczyciel? Panie i panowie? Nie wiem, czy panie oglądają, ale prawdopodobnie sami panowie, więc jedziemy niszczycielem. Będzie przegrana najwyżej, bo tu wrzuca już mi tiery w nie wiadomo jakie. Nie wiem, czy Li to jest tier czwarty. Podobno Hetzer też jest czwarty, ale wiem, że rosyjski Su-85B jest na pewno czwartym, więc czyli Hetzer też jest czwarty. Ostatnio mi pewna osoba pisała na kanale, że Hetzer to tier czwarty. Na świecie byłem przekonany, że to trójka. Nie wiem, czemu mi to tak się wydawało. Ruinberger. Dobra, powiedzmy, że przeżyję tą mapę. Nie lubię jej za bardzo. Dobra. Lecimy z tym koksem. Artyleria. T-57. Amerykańska. Jestem ciekaw, jaka amerykańska artyleria, ile kosztuje. Może byłaby tańsza od niemieckiej, ale ja wolę niemiecką artylerię. Jest silniejsza. No i co by tu dużo mówić. Artyleria niemiecka jest dużo lepsza, silniejsza, ale wolno strzela, ale ma silniejsze działo. Wo, Leopard! Leopard, help! Help, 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 help,
Oberwaliśmy z wozu!
help, help, help. Nie powiem, co to było. T-28. Będzie cisnąć.
Dobra, nie ma szans. On niech się lepiej schowa i czeka. Leopard pierdolony niemiecki czołg. Świetnie. 3-4 jest. No powiedzmy, że jest całkiem dobrze. I kurwa, przyjechał Leopard. To jest gówno takie mobilne. 185 P dostaje w pierdol. No dobra, 5,9. Ale nas artyleria wroga ciśnie. A 32 coś próbuję wykombinować, ale ciekawe co. Dałem 3 li podjechał, żal. W gąsieniczkę, w gąsieniczkę. No świetnie. Genialnie. Powiem tak, pozbył się jednej artylerii, ale co z kolejną? Drugą M3 li ciśnie. 4% HP, dobra, nie ma szans. Przejebał. Tutaj średni próbuje coś zrobić naszemu temu. PZ trójeczka. 185B dostaje w Pireneje. Dobra, dwa niszczyciele zostały. Dobra. To nie ma sensu, przegraliśmy. 72%. Marder. Dobra. <laughs> Dobra. To było bez sensu. Zownili nas. Dobra. Mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia w następnym odcinku Zagrajmy w World of Tanks.